Jedną z możliwości zasilania programu AmiBroker danymi End of Day z rynku polskiego jest wykorzystanie danych, które są ogólnie dostępne na stronie Banku Ochrony Środowiska pod adresem w w w kropka bossa kropka p l. Można to robić manualnie lub wykorzystując przygotowany przez tenże dom maklerski program popieracz G P W. Do tych samych danych można wykorzystać również inny program, który jest ogólnie dostępny w sieci. Jest to program AmiDownloader kropka com. Na tej stronie można przeczytać, jak on działa oraz pobrać go. AmiDownloader umożliwia automatyczne pobieranie danych z rynku polskiego. Są to akcje, rynek Connect, indeksy, indeksy branżowe, kontrakty, opcje. Co ciekawe, AmiDownloader umożliwia również pobieranie watchlist z odpowiednimi podziałami spółek na sektory gospodarki oraz tradycyjnie na indeksy, co uważam za duży plus tego programu. Aby móc korzystać z, z danych dostarczanych przez Bossa przy pomocy programu AmiDownloader, należy utworzyć nową bazę danych. Wybieramy File, New, Database. Wpisujemy tutaj nazwę dla bazy. Ja ją nazwę tak samo jak program. Odznaczam opcję Load this database at startup. Wybieram opcję Create. W przypadku pluginu należy wybrać pierwszą dostępną opcję, opcję, a więc Local Database. Program nie pobiera danych z baz zewnętrznych. Zostawiamy opcję Enable przy Local Data Storage. Dostępne są wyłącznie dane End of Day, więc w przypadku wybierania minimalnego słupka pokazywanego na ekranie programu AmiBroker End of Day jest to dobra opcja. Jedynie możemy tutaj zmienić zakres wyświetlanych barów. Wybieramy opcję OK. W tym momencie mamy bazę danych utworzoną i możemy przystąpić do pobrania danych przy pomocy programu AmiDownloader. Co ciekawe, AmiDownloader w momencie instalowania sam dodaje sobie ścieżkę do zakładki Tools. Mamy tutaj ustawioną ścieżkę. Naciśnięcie opcji AmiDownloader spowoduje, że program połączy się z bazą danych na stronie Zanim przejdziemy do pobrania danych, należy dokonać ustawień w zakładce Ustawienia. Tutaj wybieramy poszczególne grupy akcji, indeksów i innych instrumentów, które nas interesują z rynku polskiego. Ja interesuję się akcjami G P W, więc odznaczam informacje dotyczące N C, oznaczam indeksy, akcje z New Connect oraz prawa poboru G P W, prawa poboru New Connect, certyfikaty, obligacje skarbowe. Zostawiam kontrakty terminowe, natomiast zaznaczam opcje. Program pobiera dane historyczne zaznaczonych segmentów rynku, które nas interesują, oraz zaimportuje je do programu. Dane zostały zaimportowane. Co jeszcze ciekawe, program umożliwia pobranie watchlist do programu i to też teraz uczynię. Zaznaczę tylko wybrane indeksy. Program obecnie pobiera watchlisty. Watchlisty zostały zaimportowane.